Konkurs Miasto z klimatem. Najlepszy zrealizowany projekt został zorganizowany z myślą o polskich miastach. Nagrodzone zostały projekty służące poprawie jakości życia mieszkańców poprzez ochronę klimatu i wprowadzenie pozytywnych zmian w obszarach zielono-niebieskiej infrastruktury, zrównoważonego transportu, gospodarki w obiegu zamkniętym oraz zrównoważonego budownictwa. Dziękujemy wszystkim miastom za udział w konkursie. Każde zgłoszenie to zrealizowana inwestycja służąca ochronie klimatu. To innowacyjne, nowoczesne i ekologiczne rozwiązania, które wspierają środowisko naturalne, dążąc do zrównoważonego rozwoju miast oraz poprawy jakości życia mieszkańców. Nadszedł czas, by poznać laureatów konkursu oraz nagrodzone inwestycje w dwóch kategoriach. Miasta do stu tysięcy mieszkańców i powyżej stu tysięcy mieszkańców. Laureaci w kategorii Miasto do stu tysięcy mieszkańców. Miejsce pierwsze. Kórnik. Budowa przyjaznego środowisku kompleksu edukacyjnego w gminie Kórnik. Użyte materiały oraz urządzenia zostały dobrane z myślą o środowisku naturalnym, efektywności energetycznej i niższych kosztach eksploatacji budynku. Termomodernizacja szkoły podstawowej w Radzewie. Celem projektu było wspieranie efektywności energetycznej oraz zmniejszenie zanieczyszczeń powietrza w otoczeniu szkoły oraz w samej gminie Kórnik. Miejsce drugie. Brwinów. Rozwój systemu dróg rowerowych w gminie Brwinów. Projekt przyczynił się między innymi do podwyższenia bezpieczeństwa w ruchu pojazdów i pieszych, zwiększenia walorów estetycznych terenu oraz poprawy jakości powietrza. Energooszczędna hala sportowa w Brwinowie. Nowoczesna hala jest budynkiem pasywnym, czyli takim, który w trakcie eksploatacji zużywa minimalną ilość energii. Miejsce trzecie. Sopot. Przebudowa koryta Potoku Grodowego. Odnowienie potoku przyczyniło się nie tylko do poprawy czystości wód wewnętrznych Zatoki Gdańskiej, ale także do stworzenia nowego, przyjaznego miejsca wypoczynku dla mieszkańców Sopotu. Kompleksowa modernizacja energetyczna. Projekt objął dwadzieścia pięć budynków użyteczności publicznej, w tym osiem zabytkowych. Jednym z efektów działania są niższe wydatki na energię cieplną i elektryczną. Wyróżnienie. Wodzisław Śląski. Rozwój terenów zielonych w Wodzisławiu Śląskim. Projekt wsparł zieloną infrastrukturę, georóżnorodność oraz przyczynił się do powstrzymania pogłębiającej się degradacji środowiska. Pociąg do dwóch kółek. Budowa centrum przesiadkowego w Wodzisławiu Śląskim. Przestrzeń publiczna została ukształtowana w sposób przyjazny dla mieszkańców. Czytelne oznaczenia, parkingi, parkuj i jedź oraz dla środowiska, drogi rowerowe.
Laureaci w kategorii Miasto powyżej stu tysięcy mieszkańców. Miejsce pierwsze. Białystok. Odbudowa stawów przy ulicy Marczukowskiej wraz z budową obiektów towarzyszących. Dzięki rewitalizacji terenu udało się zagospodarować blisko pięć hektarów ziemi, na której ulokowano między innymi ścieżki rekreacyjne, miejsca wypoczynku i kładki. Rozwój komunikacji rowerowej. Celem projektu było odseparowanie ruchu rowerowego od samochodowego, a tym samym zmniejszenie liczby wypadków z udziałem rowerzystów. Dzięki inwestycji zwiększyła się liczba podróżujących jednośladami, co pozytywnie wpłynęło na środowisko. Miejsce drugie. Gdynia. Zakup trzydziestu trolejbusów. Nowe trolejbusy zostały wyposażone w baterie umożliwiające jazdę bez zasilania na odcinku do dwudziestu kilometrów, co przyczyniło się do objęcia ekologicznym transportem kolejnych obszarów Gdyni. Rozbudowa systemu gospodarowania wodami opadowymi na terenie Gdyni. Projekt objął między innymi budowę systemu kanalizacji deszczowej oraz przebudowę zasklepionych boisk szkolnych. Miejsce trzecie. Płock. Przebudowa Alei Antoniego Roguckiego i zagospodarowanie terenów przyległych do alei. Do efektów inwestycji zalicza się między innymi posadzenie ponad stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy roślin oraz wprowadzenie rozwiązań korzystnych dla ochrony przyrody, takich jak karmniki i budki dla owadów. Modernizacja energetyczna budynków użyteczności publicznej w Płocku. W wyniku wprowadzonych działań nastąpiło zmniejszenie zapotrzebowania na energię, prowadząc do obniżenia emisji dwutlenku węgla. Oraz wyróżnienia. Dla Krakowa za inwestycje. Zakup zeroemisyjnych autobusów elektrycznych do obsługi linii komunikacyjnych aglomeracji krakowskiej wraz z budową stacji ładowania. Ekologiczne pojazdy są komfortowe dla mieszkańców i nie emitują spalin. Ogrody Krakowian. Zagospodarowanie terenu dało wszystkim mieszkańcom możliwość spędzania czasu na świeżym powietrzu. Wspólne działania, takie jak sadzenie roślin, wzmocniło więzi społeczne i poczucie wspólnoty. Dla Gdańska za hermetyczną kompostownię. Inwestycja to nie tylko sprawniejszy i zautomatyzowany proces produkcji kompostu, ale także korzyści ekologiczne. Dzięki kompostowaniu powstaje wysokojakościowy i organiczny nawóz. Budownictwo ekologiczne przy ulicy Dolne Młyny w Gdańsku. Budynek został wzniesiony w ekologicznej technologii szkieletu drewnianego. Dla Olsztyna za rozbudowę systemu gospodarowania wodami opadowymi na terenie Olsztyna. Celem projektu było zapobieganie podtopieniom oraz obniżaniu się poziomu wód gruntowych, a także nawadnianie roślinności.
Projekt termomodernizacji budynku Zespołu Szkół Mechaniczno-Energetycznych w Olsztynie oraz modernizacji jej warsztatów. Dzięki nowoczesnym technologiom oraz redukcji emisji szkodliwego dwutlenku węgla udało się podnieść jakość nauki i życia w mieście. Wszystkim nagrodzonym miastom z klimatem serdecznie gratulujemy!